W Pacanowie kozykują więc koziołek mądra głowa błąka się po całym świecie, aby dojść do Pacanowa. Nominacje do nagrody szybko próbuje zliczyć. Posłuchajcie, co poleca w bibliotece wypożyczyć. Lato na Rodos Katarzyny Ryrych, wydawnictwo Nasza Księgarnia.
To niezwykła opowieść. Już sama okładka w wykonaniu znanej i uznanej ilustratorki Joanny Rusinek jest dość zaskakująca. Centralna część okładki zdaje się odsyłać do rajskich plaż w dalekich krajach, kadrów znanych z pocztówek i folderów biur podróży, podczas gdy jej obrzeża ujawniają niepokojące sąsiedztwo. I rzeczywiście, autorka nie opowiada o luksusowych wakacjach na wyspie, ale o wykluczeniu, które sprawia, że odsunięci poza centrum szukają swego miejsca na peryferiach i co ważne, je znajdują. Tym samym ogródki działkowe są przystanią dla odmieńców, arką Noego, pozwalającą im na przetrwanie, czy w końcu utopijną krainą, w której każdy inny zostanie zaakceptowany. Rodzinne ogródki działkowe ogrodzone siatką dają schronienie grupie dziwacznych, niedostosowanych postaci, takich jak Turet, zaczynający każde zdanie od uch, duch, duch i machania rękami, czy Porszak. Czytając książkę Lato na Rodos Katarzyny Ryrych, poznacie także historię Gabaryta, pandy Szmirabelli oraz wuja Kukułki. Polecam gorąco!